Siema, jestem bizonej, a to jest Fallout 4. Uruchamianie holotaśmy, posiadając 100 modów, to jest błąd, przynajmniej u mnie, ponieważ wszystko mi wyblurowało i musiałem wszystko robić od nowa, nie? Szukanie aluminium, dostarczenie zasilania temu mojemu teleportowi, ale wracając tutaj ponownie, włożyłem holotaśmę do tego terminala na początku, który się tam pojawił przed wejściem do tej windy, dzięki czemu mogę dostarczyć tą holotaśmę Sturgisowi. Pogadałem z tą dr Lee w poprzednim odcinku, tu mam jakiś plecak, więc sobie bym zobaczył. Proszę bardzo. 55 więcej tego udźwigu, ale on jest słaby. Ten mój aktualny to jest Woodsman Backpack. On oryginalnie miał chyba z 70 albo z 60 udźwigu, więc i tak jest lepszy niż ten, co tutaj znalazłem. A w ogóle wygląda paskudnie ten plecak. To jest plecak prosto z instytutu. Wygląda jak jakiś armor, znaczy część pancerza tego supermutanta. Wziąłem sobie lepszy reflektor, nie ten czerwony, dzięki czemu widać więcej. Mam już dość gadania z nimi, dlatego idźmy jak najszybciej stąd, bo takie łażenie i gadanie to jest strasznie dla mnie nudna rzecz, pewnie dla wszystkich, którzy to oglądają też. Po prostu idźmy. <laughs> Zwyczajnie. Ja to widziałem coś na prawo. Jak się stąd wychodzi, to jest terminal, który jest łatwy, więc zobaczmy, co tam się kryje. O, udało się. Zdalne sterowanie drzwiami. Otwórz drzwi, proszę bardzo. Co tu się kryje? O, zarąbiście, mnóstwo rzeczy, które zawierają aluminium. Chryste panie, kocham to po prostu. O, proszę bardzo. Mam pancerz tego... Jak on się nazywa? Pancerz instytutu, dokładnie. Tu mam ogniwo fuzyjne, to mnie nie interesuje. I przy okazji wywaliłem Codswortha z teamu, znaczy nie no tak, wywaliłem Codswortha z teamu, dzięki czemu mam teraz 542 udźwigu i to mi się podoba. I teraz sobie łażę i zbieram. I prawie jestem przeciążony, zostało mi naprawdę niewiele. <laughs> Miałem chyba 230 na początku, nie? A teraz mam 402, także naprawdę sporo rzeczy pozbierałem. Fajne miejsce, naprawdę podziwiam teleportację, no ale ile można tutaj łazić po tym miejscu? No ile? Co mam 10 odcinków tutaj spędzić? Nie chciałbym, naprawdę nie chciałbym. Tam mam z kimś pogadać, tak? Dokładnie. A ja bym sobie poszedł tutaj, bo widzę jakieś drzwi przesuwne. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Może to jest to miejsce, gdzie mam znaleźć to antidotum dla... Aha. Dla doktora Virgila, który zmienił się w supermutanta. Wow! Co my tu mamy? Ogniwo fuzyjne, ogniwo fuzyjne, o, zamiatacz. <laughs> To jest tak świetne, tu jest tyle aluminium. Nareszcie będę miał przynajmniej na jakiś czas z głowy to wszystko. O, tu są jakieś łatwe drzwi, a tu są normalne. Bo ja szczerze to wygląda dosyć dziwnie, nie? To jakby to miejsce nie było przez nikogo ten... A, jakieś roślinki. Dobra. To jak będzie otwarte, ja bym sobie poszedł tutaj. Czy to też będą roślinki?
O, mikroskop, otoskop, o, laboratorium, o, holy Jesus. Dobra, ale mam tutaj jakieś przejście. O, holy Jesus, ile mam jeszcze udźwigu? O mój Boże, bardzo mało, bardzo mało. Czemu nie mogłem po prostu z jakimś towarzyszem tutaj przyjść? To by mi ułatwiło życie. Mamy dostać się do laboratorium FUV pewnie, bo tam znajduje się, tak strzelam, antidotum dla Virgila. Ładnie tutaj to wszystko wygląda. Uuu. Rozbrój. <laughs> Co wyście myśleli? Co wyście myśleli? Że mnie tak łatwo załatwicie? Łatwo załatwicie. To brzmi bardzo podobnie. Zarymowałem, a nawet się tego nie spodziewałem. Otwieraj, niełabiące się spinki mi pomagają we wszystkim.
Nice.
Mogę tu jakieś przyciski klikać? A, nie no, otwieraj drzwi. Chcę mieć łatwe wyjście stąd, no chyba, że będzie tutaj dało się szybciej stąd wyjść. Dziękuję za wszystkie te podkładki, ogniwo fuzyjne, śrubokręt. No i dobra, idziemy dalej. O Chryste panie, to jest minigun. Zdecydowanie. Przestań na mnie strzelać, umieraj! O kurde, stworek tutaj jest. Na szczęście mam dobrą broń. A, i wywaliłem wybuchające pociski z tej pukawki, dzięki czemu już nie jest ta broń taka głośna. Ja wiem, że zdobyłem trochę więcej obrażeń dzięki tym wybuchom, ale nie jestem zainteresowany. Ta broń jest zbyt głośna. Wolę jednak wyciszoną. Ona i tak jest potężna.
Assaultron class combat robot to unknown interloper. Reveal yourself immediately.
Myślisz, że się ciebie boję, Turbotronie? Gorszych przeciwników załatwiałem. Nie zatrzymasz mnie, oj nie. Czemu w ogóle tutaj tak to wygląda, jakby nikt tutaj tego miejsca nie odwiedzał?
Weapons hot.
Dobra, wystraszyłem się, nieważne. Czy to wybuchnie? Nie, okej. Myślałem, że wybuchnie. Niektóre chyba wybuchają, z tego co pamiętam. Aluminium, lampa próżniowa, okej. Młotek tapicerski? Aj, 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 nożyczki chirurgiczne, co one zawierają? Stal. To nie chcę. Czujnik sobie wezmę, to jak coś, to jak będzie coś zawierać w moich śmieciach stal, to po prostu wywalę, dzięki czemu będę mógł bez problemu się odciążyć, bo nie chcę tego zbierać, a mi się wydaje, że zbieram coś, co mi da aluminium, a potem się okazuje, że to nie jest aluminium, tylko stal. A stali nie chcę zbierać. Przynajmniej tak mi się wydaje, że mamy jej na tyle, żebym nie musiał jej w tej chwili magazynować w moim ekwipunku biednym. Puszka po farbie nie, puszka z farbą, to jest to, co mnie interesuje. Puszka po farbie też nie. Klucz nastawny, klucz kombinowany. Nie, to w sumie też nie powinien zbierać, bo to zawiera tylko i wyłącznie stal. Klucz francuski hak? Dawaj. <laughs> Dosyć dziwne, no ale okej. Klucz francuski i hak.
No, dobra, dziwne to ulepszenie, no ale jak dają, to biorę, nie? Wielofunkcyjne narzędzie? Młotek ciesielski. Co on może w sobie zawierać? Stawiam, że stal i drewno. A, był 5,56, granat odłamkowy, automatyczny karabin snajperski? Nie, co? Spinka, terpentyna, dziękuję, taś... Oho, coś tam się otworzyło. Puszka z farbą, niebieska farba. Okej, myślałem, że ktoś do mnie idzie. Muszę pamiętać, że mi się nie pauzuje gra, więc jak ktoś do mnie podejdzie od boku, to dostanę zawału, jak będę otwierał zamek.
Nice.
Ale może nikt nie podejdzie. Będzie taki miły, żeby poczekać, aż go zauważę i dopiero... O, czarny kitel Instytutu, dziękuję. Kapsel, steampack. No dobra, dziękuję. To tyle by było. Chociaż czapka baseballowa to nie. No dobra, idziemy. Jak tam mój udźwig? O mój Boże, jestem prawie przeciążony. Kot! O mój Boże, co wyście zrobili? O, kapsel, dzięki. <laughs> Boże, koty biedne. Ała, ło! Co ty? O! Co? <laughs> Wow, supermutant, który bawił się zabawką? Czy oni dzieci przemieniali w supermutanty? Dobra, to brzmi dosyć przerażająco. No chyba, że tak po prostu leży zabawka, no bo nie wiem, kot się nią bawił na przykład, czy coś.
That's it.
A, gumowa piłka. Mięso kota. Co oni mają z tymi kotami? Zostawcie je, biedne koty. Co wam zrobiły koty? Jesus. Dobra, gdzie jesteś, dziadu jeden? Umieraj, co? Umieraj. Rozpadaj się na części. O, to brzmi lepiej już. O Boże, się wystraszyłem. Już. Taca chirurgiczna, te takie szklane rzeczy to mnie nie interesują. Układ scalony, cef to proszę bardzo. Terminal łatwy. A mogę wejść bez terminalu? Nie, nie mogę wejść bez terminalu. Dokument nic nie waży, więc sobie go wezmę. Ogniwo fuzyjne mnie nie interesuje. O, tutaj cyk, dziękuję. Co mamy w tym pomieszczeniu? Jakieś klucze kombinowane. On nie zawiera ołowiu, to nie Fallout 76. Wszystko mi się miesza z Falloutem 76. Tam klucze dla tego typu zawierają albo jakąś śrubkę, albo jakąś zakrętkę, czy jak się to nazywa, albo ołów, a tutaj tego nie ma. Sterowanie wieżyczkami, dezaktywuj, jeżeli jakieś są gdzieś blisko, to liczę, że wyłączyłem je elegancko. Teraz otworzę sobie drzwi, żeby móc iść dalej. O Boże, jestem przeciążony. O ja. No i proszę bardzo, 517 na 400, Boże, na 542. Tyle się odciążyłem, tyle miałem dziadostwa w ekwipunku. Drewno, stal. No i proszę bardzo. Tajemnice Instytutu. A tu jeden chyba ten, co tam leżał z tym samochodzikiem i z tym kotem. Może to on zapolował na te koty. A, możliwe. Osobisty dziennik Briana Virgila. Ja go nie odpalę w pancerz wspomagany, bo mi znowu wszystko trzaśnie szlak i tyle będzie. Terminal. Stan obiektu. Obiekt CM. Podstawa samiec. Okolice 25 lat, stan zdrowia kiepski. Rezultaty po zanurzeniu standardowe, zgodne z przewidywaniami. Status obiektu odrzucony. Aplikator, szklanka, co tutaj jeszcze jest? Teraz trzeba znaleźć strzykawkę antidotum dla doktora Virgila. Tylko ja nie wiem, gdzie ja to niby znajdę. O, notatki z badań na FUV. Dobra, posłuchamy tego kiedy indziej, nie? Jestem ślepy, okej? Proszę bardzo. No to serum znajduje się gdzieś tutaj. Jak są te wszystkie kapsuły i tak dalej. W tym oto miejscu eksperymentalne serum. Bam. Zdobyłem mu masę po prostu aluminium. Jestem zachwycony. Dezaktywuj siatkę laserową. Laboratorium FUV zostało odizolowane jako potencjalne zagrożenie biologiczne. Dostęp do tej placówki jest zabroniony. Prośbę o dodatkowe wyjaśnienie należy wysłać w 3 kopiach do naszego działu archiwów. Już wysyłam. <laughs> Haha. Nie.
You ever of those strange Tricanthos we discovered to Yes, Dr.
Uuu.
Holdren, it's taken care of.
Dr.
Hello?
Holdren's Synth Gorilla Project is showing promising results.
The compliment is quite unnecessary, Dr. Holdren.
No, nieważne. <laughs> Wow. Halo?
Doc.
Welcome. So good to have you here.
Uuu.
Dr. Clayton Holdren, head of the Bioscience Division. I can't wait for you to see the work we're doing.
Mhm.
It's truly amazing.
No, dosłownie, ja bym miał więcej udźwigu, to bym jeszcze więcej wam pozabierał tych zabaweczek, które zawierają aluminium. Chryste panie, tego macie od groma. Cóż takiego robicie?
Like what?
I was just about to explain that. As the name implies, the Bioscience Division specializes in fields of study such as botany, genetics, and medicine. Our most important directive is to ensure the health and well-being of everyone in the Institute. To that end, we cultivate highly specialized breeds of flora for use in food and medicine. We've even started to explore the idea of synthetic animal life. You probably saw the gorillas. They're really just a pet project at this point, but the potential is exciting nonetheless.
Te goryle też są syntkami? <laughs> Oj tak, nie ma nic bardziej ekscytującego niż sztuczne goryle, dokładnie.
Yeah, I can't imagine anything more exciting than fake gorillas.
Speaking only for myself, I find them fascinating. Of course, I might be a little biased. <laughs> I'm sure I've taken up enough of your time as it is. But I have to ask, have you decided whether you'll join us?
Nie jestem stąd, nie wiem, czy znajdę tu dla siebie miejsce, jeszcze nie wiem. Raczej nie, nie widzę tu dla siebie miejsca, nie wiem, czy tu odnajdę, ale chyba spróbuję. Boże, nie wiem, czy się tu odnajdę, ale chyba spróbuję. Bo ja tak im mówił, ale czy to zostanę, to raczej jest, raczej, że na pewno nie.
I'm not sure how well I'll fit in, but I'd like to give it a try.
Great.
I was hoping you'd say that. In any case, I imagine you'll want to continue looking around. Or, if you prefer, I'd be happy to answer any questions you might have.
Jest coś w tym, czy ci mogę pomóc?
Is there anything I can do to help out?
I think Dr. Carlin was looking for help with one of his experiments. You should talk to him.
Aha, no to żeśmy se pogadali jak za starych czasów. <laughs> O, terminal bionauki? Bionauk? Zamknij... Nie, nie chcę zamykać drzwi bezpieczeństwa. O, to sobie pozbieram, to ile mam jeszcze udźwigu? A jeszcze! A dawajcie mi więcej aluminium.
Dr. Carlin's doing some amazing things with our genetically engineered crops.
Potrzebuję go, bo tak nie wasz interes. Bam, bam. Barara bam, barara da da da. Okej. Nie są rozmowni. <laughs> Chyba nie rozumieją, co im powiedziałem. Porozmawiaj z ojcem. Niech się kurde na razie cmoknie wyrządło. Co? <laughs> Co? Dostarcz serum Virgilowi. Trzeba będzie dostarczyć go, jak tylko wyjdę na powierzchnię. Chciałbym ogólnie zobaczyć tą misję dla Carlina, czy kogoś tam, dla którego coś mogłem zrobić, ale okej. To nie. Nie widzę tego na mapie. Może jakbym pogadał jeszcze raz z tym blondasem. Ty jesteś Isaac?
Director Holdren seems very taken with you.
Isaac Carlin, dokładnie jego szukam. Halo.
Doctor.
Well, well, if it isn't our visitor from the past. Some time ago, we covertly replaced the family patriarch at Warwick Homestead with a synth. He's been field testing a variety of genetically modified seeds that I created. Take this packet of seeds to the Roger Warwick synth. Be careful with these. They represent years of genetic manipulation and enhancement. Hopefully you can manage such a simple task.
Stary, ty nie podołałeś łysinie na swojej głowie, a co dopiero ja. Znaczy, Boże, co? Jakiej rośliny to nasiona? Po prostu daj te nasiona. Nie wywyższaj się, platfusie.
Don't patronize me, pencil neck.
I meant no offense, <laughs> just, well, let's move on. Now listen closely, because this next part is vitally important. When Roger asks how your trip was, tell him some blood bugs chased you halfway across the Commonwealth. That code phrase will identify you as an agent of the Institute. Also, you must be discreet. Do nothing to draw attention to yourself or raise suspicion.
A co jeśli już ktoś odkrył prawdziwą tożsamość tego syntka? Sarkazm. Może jeszcze warto by było zainwestować w pierścień dekodujący. <laughs>
Maybe I should get a secret decoder ring, too. A secret decoder ring?
Ten głos.
What a fascinating suggestion. I'll have to look into that. Now hurry on to Warwick Homestead so we can begin the experiment.
No dobra, na razie. <laughs> Nadzór. Plony wyższego sortu. Dostarcz nasiona Rogerowi. No to następna misja, którą powinien zrobić na powierzchni.
Father's a great man. You must be very proud.
No, średnio jestem z niego dumny, ale cóż poradzę.
Dr. Harlow, the field team just sent back preliminary test results from one of our surface crops.
Prawda jest taka, że tam mojego syna już nie ma, nie? Już dawno ma sprany mózg przez instytut, więc...
Go on.
The specimens are showing an abnormal growth rate. They were designed to thrive in a radiated environment, but we didn't expect these results.
What a peculiar result. I'd like it brought back to the lab so I can test the rate of cellular degeneration.
I'll let them know immediately.
Może bardzo. Nie wiem, czy to jest normalnie w grze, czy to nie jest czasem mod, który poprawia konwersację między NPC-tami. Czyli oni po prostu podchodzą do siebie i gadają. I to chyba jest to. To jest chyba ten mod. No nieważne. Idziemy porozmawiać z ojczulkiem. Chcę wyjść w końcu stąd. Chcę się odciążyć. I chcę zajrzeć do sklepu. Cześć. No dobra, stary. Może se siądę, a nie mogę. No nieważne.
Sean.
Now that you've had a chance to see the Institute firsthand, what do you think?
Może jednak zacznijmy od najważniejszego. Jak wrócić na powierzchnię? O właśnie. To nie pierwsze naukowe laboratorium badawcze, jakie odwiedzam. Jeśli ci się wydaje, że zaimponują mi jakieś gadżety rodem z science fiction, to grubo się mylisz. Macie tu technologię wykraczającą poza moją wyobraźnię. To niesamowite. Nie, pierwsza odpowiedź. Jak wyjść na powierzchnię?
First things first. How do I get back to the surface?
The same way you got in, of course. You are not a prisoner here. You may come and go as you please. Ultimately, all our knowledge and resources are focused on a single goal. The goal is best summarized by our motto: mankind redefined. Unfortunately, no advancement comes without occasional setbacks. As remarkable as our synths are, they can be dangerous without proper supervision. The superior synth mind and body attempting to wrestle with something approaching free will can be a recipe for chaos.
Co rozumiesz przez odpowiedni nadzór? Sarkazm. Czyli jest tak, jak ze wszystkimi innymi cudownymi wynalazkami. Kiedy wy, jajogłowi, w końcu się nauczycie? Skoro są tak niebezpieczne, powinniście je zniszczyć i zacząć od nowa z jakimś lepszym modelem. Jeśli syntki są inteligentne i mają świadomość, to mają też prawo do tej wolnej woli. <laughs> Co? Nigdy.
So it's like every other wonder gizmo ever invented. When will you eggheads learn?
Have faith. Let me show you how we deal with such problems. A rogue synth has taken over the Raider gang at Libertalia. His memories have been erased, and his identity altered. He believes he's a man named Gabriel. Under his leadership, the Raiders have taken many innocent lives. I've dispatched a courser to Libertalia. I'd like you to join him and reclaim that synth.
No problemu. Kto wykasował jego wspomnienie i dlaczego? Sarkazm, jasne, po prostu się przebijemy przez armię szalonych morderców i poprosimy tego syntka, żeby wrócił do domu. Dokładnie.
Sure. We'll just fight our way through an army of homicidal maniacs and ask this synth to come on home.
I didn't say it would be easy.
But I'm confident that with a Courser at your side, you'll have no trouble. Now you should get moving. Many people are in danger, and a delay could cost lives.
No dobra. To mówisz, że mam wyjść tędy, którędy przyszedłem, tak? O kurwa. Co ja właśnie zrobiłem? Nikt mnie nikt nie pyta, okej? Prawie się zarąbałem granatem plazmowym i musiałbym wszystko robić od nowa. <laughs> Aha, proszę bardzo, mam.
Emergency relay activated.
I teraz ja powinienem stąd wyjść.
Relay powering up. Ready in 10, 9, 1.
Nareszcie. No, teleportation.
Relay online and engaging.
O, udało się, <laughs> Jesus. Aha, i pojawiłem się kompletnie gdzie indziej. Ale to wygląda świetnie, nie? Holy Jesus. Czyli co, teraz bez problemu pewnie mogę wrócić tam, mam ten chip łowczego. Aha, zarąbista sprawa, ale ja już tam wszystko przeszukałem mniej więcej, także wracamy do sanktuarium i oddaję tą holotaśmę Sturgisowi. Czas się odciążyć. Pum, 528, cyk, 272. Usomo? Co to jest? Holy Jesus, to jest broń. Ha! Jaka broń? Ale jaja! What the hell? Znaczy ja wiem, że mam taką modyfikację, ale... <laughs> Ale dziwne. Ciekawe, co tu jeszcze mogę stworzyć. Ja mogę też stworzyć pancerz Sirius, ale jaja. Wygląda dosyć interesująco. Wysokie obcasy? Nie, nie jestem kobietą. Holy Jesus. Stworzyłbym to. Tak, ale to skóry dużo kosztuje. To jest lekki pancerz, podwójne ostrze. No cóż, fajna pukawka, ale ja i tak nie używam pistoletów, więc sobie schowę ją. Czarny kitel Instytutu założę temu. <laughs> Założę Prestonowi. Proszę bardzo. Nie interesuje mnie, jak się czuję. To jest czarny kitel? No tak dziwnie. Ja mam inny strój, ciekawy dla niego. Przedstawiam wam nową gosposię. Nazywa się Preston i jest tutaj. <laughs> A może nie mogę mu tego zrobić. O, teraz to wygląda jak ten, z jakiegoś kosmosu. No nareszcie, Preston, kompletnie nie pasuje do czegokolwiek to, ale świetnie. <laughs> Tylko że nie ma takiego całego z tą maską. Proszę bardzo. I teraz będzie wyglądał porządnie, jak łowczy. A jak? Też tak ten strój jest taki brzydki, jakoś tak nie wygląda dobrze. Nie, niczego nie chcę.
No, nothing.
No problem.
No to ciao. Dalej sobie tam rób, co tam robisz, no i to tyle. Sturgis, gdzie jesteś? No, mam dla ciebie kartę.
Hey.
Znaczy, Boże, holotaśmę.
Here's that holotape you gave me. Full of Institute data. I hope.
Well, all right. I'll start digging into this and see if I can make heads or tails of it.
Co masz nadzieję znaleźć? A więc to było po prostu działanie na oślep.
So this was just a fishing expedition?
There wasn't any way to know ahead of time what might be on their network, so I just had that program set to grab everything it found. All the good stuff on here's gonna be encrypted. So the first job is to see if I can crack it. After that, well, I'll have to see what I've got. There's no telling what we might have grabbed off their mainframe.
No dobra, przynajmniej tyle. A ja bym sobie raz dał jeszcze punkt na coś. Na bombowo. Chciałbym wymaksować ten perk na ten, ile się da. I no cóż, to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym lecę dalej z misjami, bo teraz rzucam po dwa odcinki dziennie Fallouta, żeby go ukończyć jak najszybciej. Z tego względu, że wychodzi niedługo Starfield, następna gra od Bethesdy i chciałbym go rozpocząć, nie mając obok też ogromnej serii, jaką jest Fallout, no bo to jednak jest dosyć długa gra i wielki ma świat i wszystko jest tutaj przeogromne, a tu jeszcze zostało tyle DLC do zrobienia. Trzeba będzie się nimi niedługo zająć, ale to po ukończeniu podstawki zrobię DLC i to będzie już tyle. No cóż, dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego odcinka.
Get this show on the road.
Siema.